Szymon, wiesz, że zapisałeś się w kartach historii Górnika Polkowice?
Czemu?
A nie wiesz dlaczego?
Nie wiem.
No, zdobyłeś pierwszą bramkę w meczu inauguracyjnym na sztucznej płycie w Polkowicach.
Aha, to wiem, wiem. Bardzo ważna dla mnie bramka. Szkoda, że teraz ten debiut się nie udał mi, ale myślę, że jeszcze zdobędę kilka bramek i się zapiszę w innych kartach, żeby się utrzymać na pierwszej lidze.
No właśnie, wszystkie media o tobie pisały, że pierwsza bramka Szymon Krocz.
No, niestety debiut nieudany, ale jeszcze przyjdą następne bramki.
No właśnie, trafiłeś do Polkowic ze Śląska Wrocław. Grałeś przeważnie w tych rezerwach Śląska.
Mhm. Tak, grałem w rezerwach, trenowałem trochę z pierwszą drużyną, potem zostałem odsunięty, ale grałem tylko w rezerwach.
Dlaczego zdecydowałeś się na przyjście do Górnika Polkowice?
Zdecydowałem się, żeby pomóc Górnikowi i sobie, żeby się pokazać się w pierwszej lidze i żeby pomóc się utrzymać w pierwszej lidze Górnikowi.
No właśnie, twoja nominalna pozycja, pomoc, ofensywna pomoc, czasami napastnik. Liczysz się z tym, że będziesz strzelał bramki dla Górnika Polkowice?
Tak, liczę się z tym. Po to też mnie chyba tutaj ściągnęli, żeby strzelać i wygrywać dzięki moim bramkom.
No właśnie, takie pytanie na koniec. Ile bramek chciałbyś zdobyć dla Górnika Polkowice?
Jak najwięcej. <laughs> Jak najwięcej bramek.
Życie regionu toczy się w rytmie bijącego serca. Gmina Polkowice. Serce Zagłębia Miedziowego.